Witajcie moi drodzy, z tej strony Iza. Witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj dalej będziemy budować frajdowo, oczywiście razem z mamą.
Witam, witam.
Tak. I tutaj mam zwierzaczki. Ptaszek. <laughs>
Stanęłam w miejscu i nie wiem, co robić. <laughs> Dobra.
O.
Ojej.
O.
Co tam tworzysz?
Ja tutaj mam zwierzaczki.
Mhm.
No i jeszcze nim...
A to oczko wodne już skończyłaś?
No, dawno.
Aha.
Chodź tu.
Mam pomysł, żeby posadzić tu kilka kwiatuszków przy tej ścieżce.
O, jest, udało mi się. Oła moja ręka.
To tu na to?
No.
O.
Gdzie jest tu liść? Eee, teraz nie wejdziesz tak łatwo. Jak coś to koło moich drzwi, nie stawiaj tej półpłytki, bo ona się otwiera.
No.
Same drzwi się otwierają.
Mhm.
No. No i... No i wiesz.
Dobrze. Coś ci tam pływa w tym oczku wodnym.
No.
Może dodaj więcej rybek albo coś. Masz taką możliwość w ogóle?
Co jest? Czekaj, czekaj. Czy jeśli wejdę do wody... Aha. Wszystko jasne. O, motylki sobie tutaj latają.
O.
Drzewo przeskoczyłam. Mój basen. Fajnie.
Co my tu jeszcze mamy? Może jest tu coś ciekawego? E? A czy ten motyl w ogóle był zrobiony? Nie, no to ja go stawiam. Ej, cupcia. No dobra. Zobaczmy sobie, jakie są tutaj zwierzęta i może będą jakieś fajne. Co to w ogóle jest? Okej. Tutaj zobaczmy. To zobaczmy. To. Co by tu jeszcze może? Co by tu jeszcze? Hmm. Hmm. Może zobaczmy, co to jest. Aha, teraz wiem, co to jest. Dobra, nawet mi się nie chce. Czekaj, a to co jest? Może coś ciekawego? Hmm. Pawia mamy.
Świetnie.
Jaki ładny.
Piękny. Piękny. Jeden tylko jest?
Nie.
A ile?
Jeden, dwa, trzy.
To ty umiesz liczyć?
Serio.
<laughs> No żartuję przecież, nie?
Ślimak, nie uderzyłam go. W ogóle to nam zamarza. Przeoczko wodne nam zamarza. Czy to właśnie coś... Czy ten ślimak właśnie zginął?
Kto go rozdeptał?
A skąd ja mam wiedzieć? Czy coś mu się dzieje? Tak, meduzy mu się dzieją. Fajnie. No to chyba nie powinno być meduz tutaj. Ty, jaka ładna jest gwiazda. Jej się coś stanie?
Chyba nic się nie dzieje. Nie. Tych meduz tutaj chyba nie powinno być. Bo skoro nam zwierzęta giną... Ty, a ty żyjesz jeszcze? O, hejo. Jesteś ładna.
Papuga dostała po grzbiecie.
Why?
Ode mnie niechcący.
To Renifer. No, no, no. Dzień dobry. Dzień dobry.
Pokaż. O! A co my jesteśmy na biegunie północnym?
Hmm.
Fajny.
Hmm.
Bardzo fajny.
Ja na nim siedzę. O. Czy ja mogę? Uhu. Fajny jesteś. Ja na tobie siedzę normalnie. Nie no, nie gadaj. Ja ciebie tu może uwolnię. Tak, proszę bardzo. Czy ty? Ej. Jak ty? Jak ty? Ale przecież tu jest ogrodzenie, nie możesz wyjść. Ale...
Może za niskie. Ej, a może zbuduj jakąś tą stodołę dla tych zwierząt?
Ja nie umiem takich rzeczy budować. Chyba musiałybyśmy razem.
No. No.
Bo ja tam nie umiem.
Dobra, to jakoś to powoli ogarniemy. No okej.
Trochę może drzewek dodam.
No. Pewnie, że tak.
Nic nie widzę. Nic nie widzę. Jestem w drzewie.
Gdzie ty tam weszłaś?
Ja chyba to drzewo zetnę, bo już się nie da z nim nic zrobić. Zepsułam już, bo weszłam do niego.
Mhm.
Hejo. Hejo. Ja już nie widzę, gdzie idę.
Okej.
No proszę, to jest drzewo. Piękne, nie takie na spodzie, że tu są jakoś liście. A to jest drzewo.
Świetnie.
Piękne drzewo.
Budowa. Hmm, co by tu?
Oj.
Konstruowanie. Aha. To jest bruk. Blok złota. A gdyby tak sobie zrobić z-, złoty domek,
Okej. Uuu, kolejne piękne drzewo.
co ty na to?
No.
Postawię sobie złoty domek. A co tam, kurczę? A to co to jest? A, rusztowanie. Rusztowanie mi niepotrzebne. Co jeszcze mi będzie potrzebne? Oprócz złotego domku?
Hmm.
Blok surowego złota. Czy takie coś nadaje się na podłogę?
Czekaj, pokaż.
Ten?
No. Nawet nie wiem.
Blok surowego złota.
Ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Pierwsze widzę i słyszę. A to co to jest? I to co to jest? A, a to co to jest? Co ja mam za rzeczy? E, dziwne. Chwila, moment. Okej. Okej. Po co mi jajko i drugie jajko? I coś, czego nie znam. No co jest? Ej, coś mi się zepsuło.
Płomienna różdżka.
Dobra, jest.
Hmm, ciekawe.
Mhm.
Okej. Pochodnia z czerwienitu.
Aha. Ale dziwne rzeczy. Tak w ogóle to do czego one są?
A co to jest to? Glove Gob.
Nie wiem właśnie. Czekaj, pokaż go.
To żółte tu.
No to skąd ja mam wiedzieć? To są nowe rzeczy.
Patrz, jak czas szybko leci, Iza.
No, już jest dwanaście. No dobra, to ja idę sobie zobaczyć. Co to w ogóle robi? Oj. Oj, sorki, sorki. Hmm, chyba nic.
Dobra.
A to co robi?
I jeszcze mi jest potrzebne.
Coś robi pod wodą? Czy jak? Hm. Bo ja chyba nie za bardzo rozumiem tych nowych rzeczy. Hm.
Tak. Okej. No i tak, szybko czas leci. Także co?
No, nie wiem.
No. Pora kończyć i następny odcineczek pyknąć.
Mhm.
Budujemy, budujemy, moi drodzy. Dalszy ciąg w kolejnym odcineczku. Zapraszamy serdecznie, a na razie do zobaczenia.
Do zobaczenia, papatki.